Dobra. Widzowie. Gramy kurwa w Minecrafta. Musimy przejść kurwa Minecrafta, tak? Zrozumiano kurwa czy nie? Tak. Dobra, tutaj musi być kurwa skrzynka, tak? Więc uwaga. Dobra, widzowie, to jednak kurwa skrzynki nie ma. Ale tutaj będzie, pa, jest łódka, jest łódka, widzicie kurwa? No mamy F P S sto siedemdziesiąt osiem, dokładnie. Dobra. Y, y. Kurwa, gdzie to skrzynka jest, ty, kurwa? Do chuja! Chuj, wchodzę, kurwa. To jest kurwa zjebane. Gdzie tutaj, tutaj skrzynka jest? A, ale mi kurwa skrzynka. Ale mi skrzynka, ty, kurwa. Gdzie ja kurwa jestem? A, spierdala. Idźmy najpierw do wioski, tak, kurwa. Dobra. Mhm, kurwa. Co tu kurwa jest? Dobra. Dobra, widzowie, znalazłem kurwa wioskę. Daj kurwa śmieciu jebany. Emeraldy kurwa jabłka. Okej, okej. I tak, kurwa, kopiemy, kopiemy, robimy crafting. I zabijamy golema, potem robimy kill off, no i kurwa tyle. No i tyle kurwa, widzicie jak jestem kurwa pro. Rozjebałem kurwa ten bank. Rozjebałem bank. Co jest kurwa? Cyk. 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 Pam param pam pam. Param. Dobra. Kurwa, gdzie jest golem? Gdzie jest golem? Gdzie jest golem? Tu jest golem. Prąd mi wyjebało. Kurwa mać. Jak na hejta mnie zabił! Kurwa, widzę, ja tam zapierdalam, kurwa, z buta, bo mnie zabił! Kurwa mać! Kurwa mać! Jebany chuj, kurwa, krzywy penis. Kurwa, jestem. Ty kurwa chujcu jebany. Gdzie są moje itemy? Kurwa, nie zabił mnie pedał, kurwa, krzywy fiut, kurwa. Dobra, teraz go rozpierdolę. Ale nie mam moich itemów właśnie. Kurwa, jest problem. No to kurwa, co ja mam teraz zrobić? Dobra, szybko już niszczymy te kurwa drzewo. Robimy tak, cyk, cyk, cyk. FIFA, Rafa, kurwa. Dobra, teraz tak. Raz, dwa, trzy. Daj, kurwa, ty chuju jebany. Ty kurwa chujcu. Kurwa. Jebany pedale. Chuj ci w dupę. Chuj ci w dupę. Chuj ci. No kurwa, ile ty? No, spierdalaj. Śmieciu, dobra. Mam pięć kurwa żelazia. Dobra, dobra. Pum, pum, pum.
Debilu, musisz zaktualizować sterowniki karty. Ta, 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 dupa, kurwa. Robimy tak, kurwa, nie, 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 nie. Robimy tak. Co ty, kurwa, a tak robimy miecz. Cyk, cyk, cyk. Pif, pa. No i zajebiście. Dobra. Teraz szukamy lawapulki. A lawapulka wiecie gdzie jest, kurwa? Na tym jebanym, kurwa, rejonie. A najpierw to zabiję, kurwa, owce. Gin, kurwa, szmato. Dobra. Tutaj, kurwa. Tutaj, kurwa, cyk, cyk. Jakiś chuj mi, kurwa, spami, ale jebać go. Kurwa, pedał. No niech spierdala, kurwa. Ty! Dobra. Bo kurwa jebnę zaraz. Iść, iść. No, przestał, kurwa, cwel. Bity, kurwa. Dobra. Tutaj musi być lewa pulka, tak? Tak, kurwa, srak. Dupa, kurwa. Ja pierdolę, lewa pulki nie. Dobra, widzowie. Kurwa, no chuj mi spami ciągle. Widzicie, co tam jest? Bo ja też widzę. Ale jak zginąłem, to film się kończy, tak? Znaczy jeszcze nie zginąłem. Bo to był, kurwa, czysty przypadek, tak? Chuj ci w dupę. Chuj ci w dupę. Kurwa, ile tu świn jest, ty. Chuj ci w dupę. No. Chuj ci w dupę. Kurwa. O. Dobra. Idziemy sobie tutaj, kurwa, teraz. Po cichu. Chuj mnie jeszcze nie zauważył. A! A! Kurwa. Co ty? A! Kurwa, ile oni życia mają. No ta chuja dupa, kurwa, była. Pa, wiecie co im, kurwa? Czemu tego nie słychać? Ty! E! Kurwa, barykaduj to! Oj, chuj. Barykaduj to, kurwa! Gin! Gin! Ja pierdolę. Kurwa, nie żyję. A! Kurwa, miecz wyrzuciłem! Spierdalaj! Nie wiem, jest... No kurwa, ile was tu jest? Więcej was matka, kurwa, nie miała? Kurwa, barykaduj to. Dobra, kurwa. Pierdolę. Jak ja teraz, kurwa, zejdę stąd. Bra. Koniu, koniu, koniu. Uwaga, tata, kurwa. Ej, ile tu jest, jest?
Kurwa mać. No jak spadnę, to nie żyję, nie? A, <laughs> mam pomysł. To będzie, będzie ryzykujące. Kurwa mać. Ile ich tu jest? Hmm. Dream, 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 dream. Łódkę zrobię, kurwa. Jednak mam, kurwa, I Q. Pa. Kurwa mać. Dobra. Kurwa, ale to jest big brain, kurwa, big brain. No. Cyk. Dobra. Spierdolamy. Ratatatatata! Kurwa, gonią mnie! Gonią mnie! Ga, a, kurwa, strzelają! Strzelają! Goj, chuj, dupa, kurwa! Ile tam, ile tam ich jest? O ja pierdolę. Kurwa mać. Kurwa mać. Nie jest, nie jest dobrze. Nie jest kurwa dobrze. Gonią mnie? Ta dupa kurwa nie goni. Iść. Iść! Co to za rajd jakiś kurwa? Kowal! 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 Daj mi kurwa kowala. Co tu się kurwa odpierdala w tej wiosce? Kurwa, wszyscy uciekają! Kowal, dawaj kurwa kowala. Jedyny mój ratunek. Łatwo kurwa. Dobra, mogę ich rozpierdolić teraz. Nie, bo moje zadanie to kurwa... Y, ja sam spierdalam. Mnie tu nie ma. Daj na solo kurwa dziwko. Kurwa. A! Kurwa, uciekam. Kurwa, uciekłem, widzowie. Tutaj mam kurwa lawa pulkę, ty. Tutaj mam lawa pulkę. Dobra, więc tak, trzeba zrobić kurwa cyk, cyk, cyk. Pa, robimy tak. Y, y, y. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Dobra, idealnie. Robisz tak i potem wodę. Iść, iść, iść. I potem wodę. Raz. Cyk, pym, Kurwa, tam woda była. A chuj. I tak. Tak robią kurwa spe- speed, speedrunnerzy. Czyli kurwa tutaj tak wstawiają. Pamiętam. I kurwa co dalej? I bato rozkopywali. I pa, tutaj wodę dawali. No! I tutaj lawa. No tylko kurwa jak? Tutaj lawa. Pamiętam. No. Pa! Ja mam to kurwa mózg jednak. Ja pierdolę. Co tu się kurwa stało? Co tu się kurwa odjebało, ty? I to chuj. Dobra, kurwa, bro. Ej, zombie kurwa, spierdalaj. Robię tak po prostu kurwa. Pa, i cyk. Ba. Dobra. Teraz tutaj lawa musi być. Nie. Dobra. Tak. Cyk. Lawa. Cyk, woda. Lawa. La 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 lawa. Ci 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 chicken. Steve lava chicken. Ja to jest good. O, mama sita ja bam bam bam. I tutaj tak trzeba. Tutaj jeszcze jedno. I tutaj tak. I teraz tutaj. No chyba dobrze. Kurwa! No jeszcze tutaj wodę trzeba. Iść. Iść.
You've had your cookies and milk.
No.
Now go to sleep.
I'll try. Go to sleep.
Kurwa.
Not like that. Sing him a lullaby.
Jebany kurwa portal w dupę. Jak ja mam to?
Your turn.
Aj, kurwa, najpierw lawa, potem woda. Się pojebało mi. Kurwa. Co kurwa? Czemu to kurwa nie działa? No! Ja pierdolę! To jest kurwa zjebane. Dobra, widzowie, zrobiłem kurwa portal. Teraz trzeba podpalić to. Gdzie ja mam kurwa drugi? Pal to kurwa, pal to.
It's working!
Niech się pali.
Keep it up, Shark Boy.
Dobra. O, widzowie, podpaliło się! Ty, kurwa. No, ty, co jest? Ja flint and steel zrobiłem. Bo czemu by nie? Idziemy szybko, kurwa, teraz do tego. Do fortecy jebanej. Fortecy. Do fortecy idziemy. Cyk, cyk, cyk. Ej! Kurwa, umieram! Cyk, cyk, cyk. For, for. Dream, dream, dream. Kurwa!